Teresa Malgorzata Olejnik. Wrocławskie krasnale. Nasze wrocławskie krasnale rozprysły się po mieście. Można je spotkać w parku, no i na Starym Mieście. W galerii czy w uliczce, gdzieś w kącie czy w zaułku sprawiają, że się uśmiechasz i nie myślisz o smutku. Nasze wrocławskie krasnale pokryły się patyną. Można znaleźć je wszędzie, czy to latem, czy zimą. Co chwilę nowe krasnale odnajdujemy przypadkiem, stare czasem znikają. Nic nie zrobisz z tym faktem. Zostały w naszej pamięci albo na fotografii, zaklęte w kawałek metalu, tak jak żyły przed laty. Czytał Bogdan Dmowski.